Witam wszystkich, którzy oglądają ten wideo poradnik. Z tej strony Dase i jest to pierwszy z 10 poradników z serii Before and After, gdzie postaram się wyjaśnić podstawy programu Adobe After Effects. Jak dobrze wiecie, program ten ma bardzo mało polskich tutoriali, więc postaram się podstawy objaśnić całkowicie po polsku. Tak więc na początek zaimportujmy jakiś plik wideo. Można to zrobić na trzy sposoby. Pierwszym jest wybranie z menu File, Import Files. Drugim, jak i bardziej praktyczniejszym sposobem jest kliknięcie dwa razy lewego przycisku myszy w oknie Project. Tak więc, gdy nam się wyświetli m.in. takie okienko, możemy zaznaczyć dowolne pliki, na przykład kontrolem wiele plików, albo shiftem wszystkie, no i zaimportować. Można także wybrać cały folder, na przykład w ten sposób zaznaczamy folder, import folder i mamy nasz folder razem z wszystkimi plikami, które w nim się znajdowały. Można także stworzyć nowy folder, nazwać go powiedzmy inne i do niego przenieść inne pliki i można w ten sposób się lepiej zorganizować. Usuwając jeden folder, usuwamy wszystko, co się w nim znajdowało. Jak wciśniemy Enter na jakimś pliku, możemy zmienić jego nazwę. Oczywiście nie bójcie się, nazwa zostaje zmieniona tylko w programie, nie naprawdę, sam plik zostaje tak, jak był. Istnieje jeszcze trzeci sposób przeciągania plików do After Effectsa, mianowicie służy do tego program Adobe Bridged, w którym przyjemnie przegląda się pliki. Stwórzmy teraz nową kompozycję. Można to zrobić, klikając Composition, New Composition i tutaj możemy zmienić nazwę naszej kompozycji. Nazwa dajmy po prostu. I z listy można wybrać sobie rodzaj naszego wideo. Możemy wpisać ręcznie wysokość i szerokość, ale ja zwykle tutaj wybieram z listy PAL D1 na DV. Jest to po prostu europejski styl wideo, wielkość. Można także wybrać HDTV w HD, HD Ready lub Full HD. No i gdy już wybraliśmy, powiedzmy PAL D1 na DV, klikamy w takim razie OK. W Advanced oczywiście nic nie zmieniamy, nie jest to potrzebne. I możemy także zmienić długość naszej kompozycji. Tutaj na linię czasu przeciągamy nasz film lub po prostu, tak jak ja, tutaj na środek.
Jak widzicie, nasze wideo jest za duże, dlatego trzeba by było je zmniejszyć, więc dużo z tym walenia się. Więc drugim sposobem tworzenia kompozycji jest przeciągnięcie na ten tutaj ikonkę i automatycznie kompozycja jest tworzona odpowiednio rozmiarowo do naszego wideo. Gdy przytrzymamy spację, możemy w okienku kompozycji na środku przesuwać widok naszej kompozycji, gdy chcemy oglądać ją na przykład w oryginalnej jakości, wielkości, a nie mieści się ona w oknie. Gdy zaznaczymy już jakieś okienko, możemy wcisnąć tyldę nad tabulatorem na klawiaturze i dzięki temu nasze okienko zostaje powiększone. Można tak zrobić z każdym innym okienkiem, jak widzicie. Teraz pokażę możliwość podglądu wideo w After Effectsie. Na początek musimy sobie zaznaczyć takim jakby przyciskiem, nie wiem, właśnie tym, o, tutaj możemy sobie wielkość podglądu i teraz przeciągamy ten paseczek i wielkość tego paseczka to w tym okresie paseczka, że tak to określę, będziemy mieli podgląd. Tutaj wciskamy podgląd i tutaj mamy typ podglądu, czyli że się powtarza, leci i wraca, leci, zatrzymuje się, na tym kończy. No i jak już mówiłem, że leci w kółko podgląd. W After Effectsie podgląd działa w ten sposób, że najpierw wideo się renderuje i potem dopiero zostaje odtworzone. Nie to, że wideo na początku zamula podczas podglądu. To jest po prostu nieoryginalny framerate. Teraz z tej listy, jak wybierzemy powiedzmy third lub quarter, będziemy mieli gorszą jakość wideo, ale szybciej będzie się renderowała do podglądu. Full daje nam pełną jakość, quarter najsłabszą, jak się możecie domyśleć. Teraz wideo po prostu będzie się renderować szybciej. Tryb auto daje taką jakość wideo, jaką mamy wielkość okna, czyli powiększane scrollem. Dodam jeszcze, że ten pasek nie oznacza tylko długość podglądu, jaki chcemy widzieć, ale także długość wideo, jakie zostanie zapisane. Ten obszar wideo zostanie zapisany, nie więcej, nie mniej. Jeżeli rozszerzymy całe wideo, zostanie zapisane całe. No i to cała filozofia. Dziękuję za uwagę. Z tej strony Dase. Do zobaczenia.